Szanowni Państwo, w związku z opadami deszczu, które miały miejsce w piątek i ogólnie niesprzyjającymi warunkami atmosferycznymi, a także protestem lokalnych pszczelarzy, akcja odkomarzania została wstrzymana. Aktualnie pracownicy Urzędu Miejskiego weryfikują wszystkie wskazane wcześniej miejsca do zastosowania oprysku. Natomiast i decyzja dotycząca przeprowadzenia tego procesu zapadnie w przyszłym tygodniu. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa. Chciałem przedstawić problem, który się pojawił w związku z odkomarzaniem terenów na terenie gminy w Sędziszowie. Pszczelarze należący do koła, Rejonowego Koła Pszczelarzy w Sędziszowie złożyli protest do koła. Teraz obecnie bardzo intensywnie kwitnie lipa. Występuje też spadź na lipie, klonach i drzewach liściastych. Również pszczoły zbierają nektar z koniczyny białej, tam gdzie są krótko strzyżone trawniki, i jest zagrożenie wytrucia pszczół w związku z opryskami. W terenach, których będą odkomarzane, znajdują się pasieki również i pszczoły to znoszą i istnieje zagrożenie wytrucia pasiek.